Masz mieszkanie lub działkę rolną, którą chciałbyś sprzedać? Skontaktuj się ze skupem, który prowadzi Quick House Nieruchomości. Szybka gotówkowa transakcja, wszelkie formalności po stronie nabywcy, uczciwe ceny. Skup kupi także zadłużone nieruchomości w każdym stanie. Telefon siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Quick House Nieruchomości, Paweł Druszcz. Farma fotowoltaiczna o mocy pięćdziesięciu megawatów powstanie w okolicach Kornicy. Burmistrz Końskich ogłoszeniem tej inwestycji odpowiada na niepokoje mieszkańców tej części gminy w sprawie ewentualnego przeniesienia w ich okolice budowy przetwórni odpadów, którą to inwestor początkowo chciał stworzyć w Gracuchu. Po tym jak zagrożenie niepożądaną instalacją zostało oddalone od Gracucha, a także po słowach inwestora oraz burmistrza o szukaniu innej lokalizacji dla tego zamierzenia, zaniepokoili się mieszkańcy innych wiosek. W ostatnich dniach odbyło się nawet spotkanie w Proćwinie z udziałem mieszkańców, którzy obawiają się, że inwestycja zostanie przeniesiona na ich tereny. Burmistrz Obratański jednak uspokaja i zapewnia, że żadne decyzje nie będą podjęte bez wiedzy i woli obywateli.
Państwo sołtysi no, prosili o wyjaśnienie, czy jest powód do zmartwień, czy, czy sprawa jest przesądzona. Mogłem im odpowiedzieć tak, że zbliżają się wybory. I dzisiaj co jakiś czas będą pewnie w przestrzeni publicznej ukazywały się informacje o tym, że gmina urządza wysypisko, urządza spalarnię, a burmistrz na śniadanie połyka małe dziewczynki. To myślę, że jest wpisane w konwencję kampanii wyborczej i nie należy się temu ani specjalnie dziwić, ale też e, patrzeć na to przez filtr zdrowego rozsądku. Gmina nie zapraszała inwestora tego typu, nie jest zainteresowana inwestycjami tego typu, ma narzędzia, by odpowiednio reagować na potencjalne zagrożenia i zamierza z tych narzędzi efektywnie korzystać.
Mówił przed naszą kamerą włodarz i dodawał, że samorząd ma w tym przypadku interesy zbieżne z przeciętnymi mieszkańcami miasta i naszych wiosek.
Inwestor jest wolnym człowiekiem, wolnym inwestorem, może szukać tu działki, może szukać tutaj nieruchomości czy wspólnika i nie ma na to sposobu, żeby mu zabronić. Mamy wolność gospodarczą. Nie chciałbym też, żeby zabrzmiało to w ten sposób, że my w gminie Końskich, Końskie z góry wykluczamy jakichkolwiek inwestorów. To nie jest tak. Natomiast oczywiście jesteśmy zainteresowani, żeby inwestycje, jeżeli do nas będą trafiały, dotyczyły e, takich rodzajów działalności, które nam przysporzą e, podatków, ludziom pracy i nie będą wpływały niekorzystnie na e, środowisko czy na najbliższe otoczenie.
Tymczasem pojawiły się informacje o nowej, zupełnie niekontrowersyjnej inwestycji. W pobliżu Kornicy powstać ma ogromna farma fotowoltaiczna.
Jedna z największych elektrowni fotowoltaicznych powstanie na terenie dawnych poletek zalewowych w Kornicy. Jest już po podpisaniu umowy między Przedsiębiorstwem Wodociągów i Kanalizacji a inwestorem. Na siedemdziesięciu hektarach tych poletek zalewowych powstanie instalacja o mocy łącznej około pięćdziesięciu megawatów.
Prace rozpoczną się jeszcze w tym roku. My planujemy, czy poprosiliśmy inwestora o zorganizowanie spotkania w Kornicy z mieszkańcami, ponieważ będą towarzyszyły tej inwestycji pewne uciążliwości komunikacyjne na teren tych poletek zalewowych, częściowo przez Kornicę, częściowo przez dukty leśne. Trzeba będzie przywieźć no, ogromną ilość materiałów budowlanych, materiałów związanych z instalacją tej potężnej fabryki prądu. Ale jesteśmy przekonani, że po pierwsze będzie to z korzyścią dla, dla gminy, dla środowiska, również z korzyścią finansową i to niebagatelną dla przedsiębiorstwa wodociągów i kanalizacji.
Równolegle gmina Końskie przymierza się wraz ze swoimi spółkami do złożenia aplikacji o gigantyczną rządową dotację na utworzenie wielkiej elektrowni wykorzystującej odnawialne źródła energii. Z tego prądu mogliby korzystać już wszyscy mieszkańcy naszego regionu.